Dla mentorek to przestrzeń, w której możesz odetchnąć, zanim znów dasz światu kawałek siebie. Tu rozwój spotyka się z odpoczynkiem, a biznes mentorki decyzjami, które przynoszą efekty bez wypalenia. Bo każda kobieta, która wspiera innych, potrzebuje czasem wsparcia także dla siebie. Oddychaj, naładuj baterię. Twój biznes też potrzebuje regeneracji. Jestem Gośka Dziubała, mentorka mentorek. Pomagam kobietom zostać mentorkami kariery od podstaw i budować biznes mentoringowy, który zarabia. Cześć! Czy zauważyłaś, że my mentorki, coachki, edukatorki często działamy jak takie źródła? Z nas płynie. I wiem, że brzmi to, to może troszeczkę górnolotnie, ale tak jest. Płynie z nas wiedza, wsparcie, empatia, pomysły. Można powiedzieć, że zasilamy innych, że pomagamy im wzrastać, rozkwitać, ruszać z miejsca. I każde źródło potrzebuje też odpływu i dopływu, bo jeśli pozwolisz, żeby woda w twoim systemie się poruszała, nie poruszała, to ona zastygnie i nawet najczystsze źródło może wtedy zamienić się w bagno. I pamiętam lata temu miałam akwarium. Piękne, z jeszcze piękniejszym życiem w środku. Kolorowe rybki pięknie ozdabiały całą przestrzeń mieszkania. I kiedy wyjechałam na kilka dni, a miałam oczywiście wszystko tak przygotowane, że po prostu działało i kilkakrotnie już wyjeżdżałam i nie było żadnego problemu, ale tym razem było inaczej. Coś się zepsuło. Nie było tego przepływu, zabrakło powietrza i kiedy wysiadłam na swoim piętrze z windy, ja już wiedziałam, że coś jest nie tak, a właściwie to poczułam. I dziwne, <laughs> że sąsiedzi tego nie zgłosili. I myślę sobie, że przecież żadna mentorka tego nie chce, żeby jej własny biznes stracił energię. No i właśnie to życie, to życie, które, które jest. Ostatnio rozmawiałam z kobietą, która prowadzi procesy od dwóch lat i powiedziała mi coś takiego. Gośka, ja naprawdę lubię to, co robię, ale ostatnio czuję się, jakbym tak biegała z pustym kubkiem i nadal próbowała kogoś częstować. Fajne porównanie. Swoją drogą, bo ja słyszę, słyszałam często o pustej taczce, ale pusty kubek też, też, też uważam jest bardzo tutaj metaforyczny. I właśnie dlatego to zdanie bardzo dobrze zapamiętałam, bo ono idealnie pokazuje moment, w którym naprawdę warto przyjechać do uzdrowiska mentorek. Oczywiście wirtualnie, po prostu włączyć ten podcast. I nie chodzi o to, że coś jest nie tak, że już faktycznie tego życia biznesowego w tobie jest coraz mniej. Nie dopuśćmy do tej sytuacji, ale kiedy poczujesz, że za dużo dajesz, a za mało czerpiesz.
Ja zauważyłam, że w tym naszym świecie mentoringu, coachingu wiele kobiet funkcjonuje na takich dwóch skrajnych biegunach. Na jednym to są te, które wciąż czują, że nie są gotowe, a na drugim są te, które już wszystko wiedzą, ale są takie zmęczone, wypalone. Ale pomiędzy nimi jest tak naprawdę większość z nas. To są kobiety, które już mają wiedzę, doświadczenie, narzędzia, ale czasami po prostu potrzebują odetchnąć od tego, że wszystko musi być. No właśnie, że wszystko musi być. I nie wiem, czy to tylko ja, ale mam wrażenie, że my kobiety, które właśnie prowadzimy te solo biznesy, oparte na nas samych, czyli na, tych, na tej naszej marce osobistej, potrafimy odpoczywać tylko wtedy, gdy coś zrobimy. No tutaj się gdzieś pojawia to słowo produktywnie, tak? Czyli na przykład odpocznę, ale w tym czasie wymyślę sobie coś nowego, nowy program, nowy post, albo zrobię sobie wolne, ale najpierw nagram tu, gdzie jestem, o wdzięczności, o, o dzieleniu, o, o tym wszystkim, co, co mnie teraz tutaj zainspirowało. I myślę, że wiesz, o co chodzi. I ten odpoczynek bardzo często łączymy z takim działaniem dla, dla rozwoju naszej marki. I żeby nie było, ja też tak mam i też wpadam w ten, w ten wir i ciągle myślę o swoim tym małym biznesie, jak go rozwijać i czym się dzielić, żeby to było ciekawe, interesujące i dochodowe, rzecz jasna. Ale też jestem na tym swoim, na tym swoim i w tym swoim biznesie kilka dobrych lat. I też wiem, że potrzebne jest takie przewietrzenie głowy, takie po prostu chwilowe odcięcie. I właśnie tutaj w Uzdrowisko chcę Ci zaproponować coś takiego, żebyś przez chwilę nie musiała być taką mentorką dla kogoś, żebyś nie musiała mieć planu, strategii, a nawet pomysłu na siebie, tylko po prostu być. Bo kiedy jesteś właśnie w tym takim dobrostanie, to twoje klientki też to poczują. Kiedy masz tą nową energię, kiedy jest ten nowy przypływ i ta twoja obecność staje się pełniejsza, te twoje procesy będą głębsze. I paradoksalnie biznes zaczyna działać lżej i lepiej wtedy, kiedy jesteś wypoczęta, kiedy masz naładowane baterie. I to nie przypadek, że w tym podcaście właśnie, że ten podcast nazwałam Uzdrowisko, bo to uzdrowisko to jest takie, takie coś nowego, takie coś, co mm, odzyskujesz siły, bo, bo ja wiem, że ty je masz, masz moc, masz zasoby, ale właśnie czasami trzeba pojechać do uzdrowiska, żeby trochę ktoś przy nas pochodził, żebyśmy to my były tutaj w centrum zainteresowania. I tutaj się właśnie taki może zacząć nowy etap w takim odzyskiwaniu energii. No dobra, to pora na twoją pierwszą kurację i nazwijmy ją kąpiel w uważności. Kąpiel w uważności mentorki. Chciałabym, żebyś zamknęła teraz oczy i wyobraziła sobie, że siedzisz w ciepłej wodzie, tam gdzie lubisz. Czy to jest jakieś fajne źródło, czy to jest właśnie spa, w którym byłaś, a może jest to po prostu twoja wanna z, z twoim ulubionym płynem do kąpieli.
I z każdym oddechem zmywasz z siebie rzeczy, które nie są twoje. Zmywasz porównania, zmywasz wszystko to, co musisz, wszystko to, co wypada. Zmywasz cudze standardy sukcesu i wszystko to, co ci uwiera, wszystko to, co w danym momencie przestało być twoje. I zostajesz tylko ty. Kobieta, która naprawdę ma coś do dania. I chciałabym, żebyś teraz zadała sobie trzy pytania. Co chciałabym, żeby moje klientki poczuły po spotkaniu ze mną? Co ja chcę czuć po spotkaniu z nimi? I trzecie pytanie, czego dziś najbardziej potrzebuje moja mentorka we mnie? I ta ostatnia odpowiedź jest takim kluczem, bo w każdej z nas jest taka wewnętrzna mentorka, taka spokojna, ciepła i ona wie, że nie trzeba niczego udowadniać. Po prostu, po prostu wystarczy wrócić do ciebie, do momentu, kiedy zaczynałaś, kiedy pomyślałaś o tym, chcę dzielić się wiedzą. Pamiętasz tę radość? Chciałabym, żebyś ją poczuła od nowa i zadawała sobie właśnie to pytanie, dlaczego robisz to, co robisz? Kilka razy. Bo tam jest to źródło. I taka właśnie niech będzie ta twoja pierwsza kąpiel w uzdrowisku mentorek. Powrót do tego źródła. Oczyszczenie z wszystkiego, co narosło przez ten czas, kiedy, no, można powiedzieć, zapięłaś wrotki i zaczęłaś jechać. Coraz szybciej i szybciej, trochę zapominając, po co to wszystko. Dlaczego to robisz? Pobądź trochę z tym, przypomnij sobie siebie, kiedy były początki i wróć do energii tej kobiety, zachowując całą wiedzę, którą już masz, którą zdobyłaś, dzieląc się wiedzą jako mentorka i coachka. W każdym kolejnym odcinku Uzdrowiska będzie czekał na ciebie inny zabieg. Czasem delikatniejszy, czasem trochę głębszy. Będziemy się przyglądać twoim rolom mentorki, przedsiębiorczyni, kobiety i też człowieka, który po prostu ma mieć prawo słabsze dni. Każdy odcinek będzie tym czymś w rodzaju takiego, no, trochę mentalnego, trochę biznesowego spa, ale wszystko po to, żeby właśnie odzyskać to źródło, żeby się zatrzymać, żeby zobaczyć na to, co robisz z trochę nowej, innej perspektywy. A dzisiaj dziękuję Ci bardzo, że odwiedziłaś moje uzdrowisko i zanurz się w nim tyle, ile potrzebujesz. A wracaj też po inspirację, po spokój, po kawałek siebie. To było Uzdrowisko dla Mentorek. Przestrzeń dla kobiet, które dzielą się wiedzą z innymi i czasem same potrzebują spa dla siebie i swojego biznesu. Wracaj tu, gdy chcesz zobaczyć swój biznes z innej perspektywy. Nie po to, żeby robić więcej, tylko po to, żeby robić to, co naprawdę działa, po twojemu.